Mam nadzieję, że Jakub de Aldersberg urządzi równie wspaniały bal jak poprzedni.
Co wyszło z dziupli łońskiego roku, chrząknęło i wycięło chołupca? Nie wiadomo, ale na wszelki wypadek powieśmy elfa.
Co jest? Ty to masz takie zabawy jak Alvin, naprawdę.
Dlaczego zostałem błaznem, a nie królewskim urzędnikiem? No bo nie chciałem brać łapówek.
Ty.
Nie. Dlaczego druid strzelił w pysk strażnika miejskiego? Bo to naturalna reakcja.
Okej. Okej.
Dlaczego królewnie Addzie w dzieciństwie odebrano kucyka? Bo był zbyt ciężko strawny, jak na jej wiek.
O kurde. Dobra, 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 dobra. <clears throat>
Co się dzieje, gdy czarodziejka polimorfuje w żmiję? Właściwie trudno zauważyć jakąś różnicę.
O kurde. Dobra, to chyba tyle. Fajne, fajne, fajne.
Nic tu po tobie, białowłosy.
Na twoim miejscu nie paradowała. Nie.